Remisem i porażką zakończyły się dwa ostatnie spotkania Płomienia Przyprostynia w czwartej lidze. Beniaminek czwartej ligi wciąż czeka na pierwsze zwycięstwo w rozgrywkach.
Mecz spadkowicza z trzeciej ligi i beniaminka z klasy okręgowej wydawał się być formalnością. W pierwszej połowie faworyzowani gospodarze stworzyli kilka groźnych sytuacji pod bramką Płomienia, ale dobra postawa defensywy gości nie pozwoliła na wiele podopiecznym Jarosława Feciucha. Kiedy wydawało się, że pierwsza połowa zakończy się bezbramkowym remisem, na uderzenie z dwudziestu pięciu metrów zdecydował się Kamil Maciejewski, którego strzał okazał się celny i Płomień po pierwszej połowie prowadził jeden do zera. W drugiej części meczu to gospodarze byli częściej przy piłce. Z groźnymi okazjami do zdobycia bramki przez Lubuszanina dobrze radził sobie w bramce Przemysław Król. Gospodarze dopięli swego dopiero w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie, kiedy to Jarosław Feciuch zdobył wyrównującą bramkę, a mecz zakończył się remisem jeden do jednego.
No jasne, że niedosyt. Poprowadzić jeden zero i dostać tam w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. No tak, ale gospodarze jednak trzeba uczciwie powiedzieć, że zasłużyli na tą bramkę, bo drugą połówkę mieli przewagę i było nam trudno cały czas się bronić. Nie było troszeczkę przetrzymania i zabrakło nam tego zdrowia jednak i powinniśmy zmiany porobić, no ale brakowało nam dzisiaj pięciu ludzi.
Pod tą bramką są takie same kępy, że piłka nie wiadomo, w którą stronę poleci do ostatniego momentu i tak właśnie niby łatwa piłka, przy to w ostatnim momencie odbiła się od kępy i wpada do bramki.
Zaledwie cztery dni po dobrym meczu w Trzciance podopieczni Mariana Fiodorowicza na boisku Orzeł w Zbąszyniu podejmowali Leśnika Margonin. Od początku meczu gra gospodarzy pozostawiała wiele do życzenia. Brakowało przede wszystkim dokładności. Zemściło się to w trzydziestej siódmej minucie, kiedy Płomień traci pierwszą bramkę. Po przerwie obraz gry niewiele się zmienił. W sześćdziesiątej czwartej minucie gospodarze tracą drugą bramkę i ich sytuacja staje się dramatyczna. W końcówce Płomień po faulu na Szymonie Szulcu z rzutu karnego zmniejsza rozmiary porażki, ale na wyrównanie zabrakło już czasu i dokładności. Porażka z Leśnikiem Margonin była pierwszą porażką zespołu z Przyprostyni w tym sezonie.